Wyobraź sobie, że budzisz się pewnego ranka z uczuciem, że czegoś ci brakuje. Nie kluczy, nie portfela, ale czyjejś obecności. Kogoś, kogo kochasz tak bardzo, że samo wspomnienie ich dotyku potrafi złamać ci serce albo je uratować. To nie jest zwykła historia miłosna. To opowieść o uczuciu, które nie zna granic. O sercach, które nie przestają bić dla siebie, nawet gdy jedno z nich już nie powinno bić wcale. To miłość, która nie pyta o pozwolenie. Która nie ustępuje. Która mówi, zostań, nawet gdy cały świat krzyczy, już za późno. Poznaj Klarę i Michała. Kiedy się poznali, wszystko było przypadkowe. Deszczowy dzień, pociąg opóźniony o godzinę, jedno wolne miejsce w przepełnionym wagonie. Ale czasem los nie potrzebuje wielkiego planu. Czasem wystarczy jedno spojrzenie, dłuższe niż wypada, krótsze niż by się chciało, i wszystko się zmienia. Klara miała w sobie coś z melancholii jesiennego popołudnia. Nieśmiała, ale głęboka. Taka dziewczyna, o której się nie zapomina, chociaż nie wiadomo do końca dlaczego. Michał z kolei był jak lato, głośny śmiech, pewność siebie, która przyciągała ludzi, a jednak to właśnie Klarze dał swój numer. To ją chciał zobaczyć znowu. I zobaczył. Raz, potem drugi, trzeci, aż przestali liczyć. Z czasem przestali nawet umawiać się gdzie na randkę. Po prostu byli. Jakby znali się całe życie. Jakby to wszystko już się kiedyś wydarzyło, w innym czasie, w innym świecie. Ale wtedy jeszcze nie wiedzieli, że ich miłość zostanie wystawiona na próbę większą, niż mogli sobie wyobrazić. Bo jak się kocha, gdy jedno z was przestaje istnieć? Jak się oddycha, gdy połowa twojej duszy znika? Czy można kochać kogoś poza granicą życia? A potem nadszedł ten dzień. Telefon. Cisza. Szpital. Zegar, który przestał tykać. Serce, które się zatrzymało. I pytanie, które wybrzmiewało w głowie Klary przez długie miesiące. Dlaczego ja żyję, skoro jego już nie ma? Ale to właśnie wtedy wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Coś, co nie miało prawa się wydarzyć. Coś, co sprawiło, że miłość Klary i Michała nie skończyła się w chwili jego śmierci. Minęły trzy miesiące od dnia, w którym Michał odszedł. Trzy miesiące, które dla Klary były jak jeden, długi, nierzeczywisty sen. Nie ten piękny, z którym nie chce się budzić, ale koszmar, w którym nawet światło dnia wydaje się zbyt ciemne. Wciąż mieszkała w ich wspólnym mieszkaniu, małym, pachnącym starym drewnem i wspomnieniami. Na półkach nadal stały jego książki, z zakładkami w połowie rozdziału.
W kuchni jego ulubiona filiżanka, pęknięta, ale szczęśliwa, jak sam ją nazywał. A w łazience jego szczoteczka. Nieużywana, ale nietknięta. Każdego ranka Klara siadała przy oknie i patrzyła w przestrzeń, jakby miała nadzieję, że z tamtej strony rzeczywistości, zza firanek, za światłem poranka, on nagle się pojawi. Że wejdzie, z tą samą ciepłą obecnością, która potrafiła rozproszyć każdy cień. Ale Michał nie wracał. Aż do pewnej nocy. To był zwyczajny wieczór. Deszcz bębnił w szyby, wiatr szarpał oknem. Klara zasnęła na kanapie, otulona jego swetrem. Z radia cicho sączyła się stara ballada, której oboje słuchali w dniu zaręczyn. Była między jawą a snem, kiedy poczuła coś. Delikatny dotyk na policzku. Chłodny, ale znajomy. Otwarła oczy gwałtownie, nikogo nie było. Ale muzyka w radiu zmieniła się. Zaczęła grać ich piosenka. Ta, której Michał słuchał tylko raz. Ta, która, jak sam mówił, była ich pieczęcią. Radio nie miało tej piosenki w swojej playliście. Klara była pewna. Zamarła. Jej serce zaczęło bić szybciej, ciało przeszył dreszcz. Wstała, próbując znaleźć racjonalne wytłumaczenie. Ale w tej chwili na stole poruszyła się filiżanka. Nie spadła. Po prostu się przesunęła. Na jej miejsce. Na ulubione miejsce Michała. Od tamtej nocy wszystko się zmieniło. Rzeczy zaczęły się dziać. Ciche, subtelne, ale zbyt dokładne, by mogły być przypadkiem. Drzwi do garderoby, te, które zawsze skrzypiały, teraz uchylały się o tej samej porze, co kiedyś, gdy Michał wracał z pracy. Zegarek na jego nocnym stoliku zatrzymał się. Dokładnie o dwudziestej drugiej czterdzieści siedem. To była godzina, w której zginął. Ale największy szok przyszedł tydzień później. W szufladzie jego biurka Klara znalazła list. Nie wyglądał na stary. Papier był świeży. A pismo, to było jego pismo. Pismo, które znała jak własne. Jeśli to czytasz, to znaczy, że śmierć nie zakończyła wszystkiego. Znaczy, że miłość nadal istnieje, że nadal czuję cię blisko. Nie bój się mnie. Nie jestem cieniem, jestem tym, co zostaje, gdy ciało już nie może. Kocham cię. I znajdę sposób, by wrócić.
Twój Michał. Klara upadła na kolana, ściskając kartkę tak mocno, jakby miała jej pomóc przetrwać to, co nadchodziło. Z pomocą starej przyjaciółki, Marty, która od lat zajmowała się ezoteryką i mediumizmem, Klara zaczęła badać zjawiska, które wcześniej uznawałaby za szaleństwo. Rozmawiały z ludźmi, którzy stracili bliskich. Odwiedzały miejsca, w których granica między światem żywych a zmarłych zdawała się cieńsza. I z każdym dniem Michał był coraz bliżej. Czasem słychać było jego głos, urwany, ledwie słyszalny. Innym razem pojawiał się jego zapach, perfumy, które dawno się skończyły. A raz Klara obudziła się z jego imieniem wypisanym na zaparowanym lustrze. Zaczęła wierzyć, że to nie koniec. Że ich miłość była większa niż śmierć. Że coś, ktoś próbował wrócić. Ale każda próba przywrócenia duszy ma swoją cenę. I nie wszystko, co wraca, jest tym, co odeszło. Bo im głębiej Klara wchodziła w świat między życiem a śmiercią, tym bardziej traciła kontakt z rzeczywistością. Jej przyjaciele zaczęli się niepokoić. Jej ciało słabło, a duch, który kiedyś był Michałem, zaczął zachowywać się inaczej. Czy naprawdę można przywrócić miłość z zaświatów? Czy to, co wraca, nadal jest tą samą osobą? Od tamtej nocy, gdy Klara znalazła list, nie potrafiła już funkcjonować jak dawniej. Nie chodziła do pracy, prawie nie spała. Jej dni zaczęły wypełniać rytuały, zapalanie świec, odtwarzanie wspólnych nagrań, zapisywanie snów, które nagle stały się intensywne i aż zbyt realistyczne. W snach Michał był żywy. Ale nie tylko to, był inny. Miał te same oczy, ten sam uśmiech, ale jakby coś za nim stało. Coś ciężkiego, niewypowiedzianego. Czasem mówił do niej: zabiorę cię stąd. Nie wyjaśniał, dokąd. Ale Klara czuła, że nie chodzi o żaden raj pośmiertny. Marta, przyjaciółka Klary, zaniepokojona jej stanem, zaprosiła ją na rytuał oczyszczenia. Powiedziała wprost: kochasz go. Wiem. Ale czasem to, co wraca, nie jest już tym, co znałaś. Klara się roześmiała, smutno, niemal z ironią. Więc co? Duch zombie? Upór. Myślisz, że śnię? Myślę, że coś cię woła i to coś nie chce, żebyś żyła dalej. Marta zaprowadziła ją do opuszczonego domu poza miastem, gdzie miała swoje miejsce pracy.
W ciemnym pomieszczeniu pełnym świec ustawiła lustro naprzeciwko Klary. Skup się. Jeśli Michał jest tam naprawdę, zobaczysz go. Klara patrzyła. Najpierw nic. Potem migotanie światła. I w końcu jego twarz. Za nią coś czarnego, kształt bez formy. I nagle lustro pękło. Zapanowała cisza. Marta zbladła. On nie jest sam, szepnęła. Coś go trzyma. Coś, co karmi się tobą. Od tego momentu Klara zaczęła słyszeć go częściej. Ale Michał już nie szeptał słów miłości. Wołał. Natarczywie. Przyjdź do mnie. Tęsknię. Tu nie ma bólu. Tu jesteśmy tylko my. Zrób to. Pewnej nocy Klara obudziła się stojąc na balkonie. Na zewnątrz padał deszcz. Miała bose stopy. Jej dłonie były zimne, jakby nie należały do niej. W jednej trzymała klucz do piwnicy, miejsca, którego Michał nigdy nie lubił. Zawsze mówił, że jest tam coś dziwnego. Nie pamiętała, jak się tam znalazła, ale czuła, że coś ją prowadziło. Piwnica była zimna i paczniała wilgocią. Na końcu korytarza drzwi. Za nimi stary kufer. Kiedy go otworzyła, znalazła rzeczy Michała, których nigdy wcześniej nie widziała. Zeszyt pełen dziwnych rysunków, jakby geometrycznych symboli. Listy pisane do kogoś o imieniu Leon. I zdjęcie jego matki. Ale z czymś przerażającym, za jej plecami majaczyła ta sama ciemna sylwetka, którą widziała w lustrze. Zeszyt zawierał ostatnie wpisy Michała. Pisał o snach, o głosach, które słyszał przed wypadkiem. Pisał o tym, że czuł się obserwowany, jakby ktoś próbował przez niego przejść. Pisał: jeśli to znajdziesz, Klaro, uciekaj. Nawet ja nie jestem już sobą. To coś mnie wzięło. Nie pozwól mu się zbliżyć. Klara wróciła do Marty z zeszytem. Marta spojrzała na symbole i zbladła. To sygilia przywołania. Ale nie duchów, tylko bytu, który może żyć między światami. Ktoś otworzył przejście. Może przypadkiem. Może Michał. Ale ono nie pozwoli mu odejść. I chce cię. Co mam zrobić? Zapytała Klara, ledwie oddychając. Musisz zamknąć przejście. Ale nie dasz rady sama. Marta przygotowała rytuał, którego nie chciała odprawiać od lat. Miał swoje konsekwencje, dla duszy, dla zdrowia, dla pamięci. Klara zgodziła się bez wahania. W nocy, przy kręgu z soli i świec, Klara stanęła naprzeciwko Michała.
Nie był już sobą. Oczy miał martwe, ruchy nienaturalne. Ale głos. Klaro, proszę. Nie zostawiaj mnie tu. W jej sercu toczyła się wojna. Czy to naprawdę był on? Czy może echo, stworzone z jej tęsknoty? Kocham cię, powiedziała. Ale muszę cię puścić. Jeśli to zrobisz, nigdy mnie nie odzyskasz, syknął. Już cię straciłam. Po rytuale przez kilka dni Klara spała bez przerwy. Gdy się obudziła, mieszkanie było ciche. Radio nie grało. Lustro było całe. A na jej piersi mały ślad. Dłoń. Ale ciepła. Michał nie wrócił. Ale nocą, w snach, czasem siada obok niej. Taki, jakiego pamiętała. Uśmiechnięty. Spokojny. Nie mówi nic. Tylko patrzy. Jakby czuwał. Minęły dwa miesiące od rytuału. Klara znów chodziła po ulicach jak żywa. Uśmiechała się. Próbowała pracować, czasem nawet żartowała. Ale coś w jej spojrzeniu było inne. Jakby jej dusza widziała więcej niż powinna. Wszyscy dookoła sądzili, że się pozbierała. Nikt nie wiedział, że co noc paliła świecę, którą dostała od Marty, na wszelki wypadek. Nikt nie wiedział, że wciąż słyszy stukanie w ścianę o trzeciej trzydzieści trzy nad ranem. Aż do dnia, kiedy znów coś się wydarzyło. Była mglista niedziela, kiedy Klara wybrała się na cmentarz. Nie chodziła tam często, wolała wspominać Michała w ich mieszkaniu, nie przy kamieniu. Ale tego dnia coś ją ciągnęło. Jakby myśl, on tam na ciebie czeka, wdarła się do jej głowy i nie chciała wyjść. Na cmentarzu panowała dziwna cisza. Żadnych ptaków. Żadnych ludzi. Tylko ona i rząd szarych krzyży. I wtedy zobaczyła dziewczynkę. Małą. Może sześcioletnią. Stała przy grobie Michała, w sukience z lat dziewięćdziesiątego, z misiem przy piersi. Klara podeszła powoli. Hej, kochanie, zgubiłaś się. Dziewczynka nie odpowiedziała. Tylko spojrzała. Jej oczy były jak tafla lodu. Zbyt puste jak na dziecko. I wtedy powiedziała cicho. On nie odszedł. On tylko śpi. I zaraz się obudzi. Klara zamarła. Kim jesteś? Dziewczynka położyła palec na ustach i wyszeptała. Cisi, nie mów nikomu. Bo się obudzi szybciej niż myślisz. A potem zniknęła. Klara nie powiedziała nikomu. Nie od razu.
Dopiero po kilku dniach zadzwoniła do Marty i opowiedziała wszystko. O dziecku, o słowach, o uczuciu, które znów zaczęło ją ogarniać, jakby cień z przeszłości wracał. Powoli, cicho, ale nieuchronnie. Marta przyjechała natychmiast. Miała ze sobą czarny notes, taki, którego używała tylko przy sprawach, które przekraczały zwykłe zjawiska. Zbadały grób Michała. Z zewnątrz wszystko było w porządku. Ale wewnątrz ziemia była cieplejsza. Jakby coś ją od spodu rozgrzewało. Marta spojrzała na Klarę. On naprawdę nie odszedł. Ale nie w sposób, jaki byś chciała. Z pomocą dawnych znajomych Marty, ludzi, którzy na co dzień nie pokazywali się w świetle dnia, kobiety zorganizowały podróż do miejsca między. Nie chodziło o fizyczną wyprawę, ale o wejście w stan, który pozwala duszy podróżować. Rytuał odbył się w starym młynie, gdzie podobno kiedyś ginęły dzieci. Miejsce było silnie naładowane. Idealne na połączenie się z tym, co niewidzialne. Klara usiadła w środku kręgu. Zamknęła oczy. I nagle była gdzie indziej. Cisza. Mgła. Poczucie braku ciała. I krok. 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 A potem on. Stał kilka metrów dalej. Michał. Ale jego twarz była rozdarta między tym, kogo znała, a czymś demonicznym. Po co wróciłaś? Zapytał. Bo cię kocham, szepnęła. Już mnie nie ma. Kłamiesz. Już jestem czymś innym. Michał zbliżył się do niej. Z jego skóry unosił się dym. Oczy miał czarne, ale w środku nadal było coś jego. Jeśli naprawdę mnie chcesz, możesz tu zostać. Ale musisz oddać wszystko. Swoje ciało. Przyszłość. Życie. Nie mogę. Więc mnie zostaw. Nie mogę. Wtedy coś się wydarzyło. Klara poczuła, że traci oddech. Że jej dusza jest rozrywana między światami. Michał chwycił ją mocno. Albo wrócisz, albo będziemy umierać razem, noc po nocy. I wtedy Klara zrobiła coś, czego się nie spodziewała. Pocałowała go. I szepnęła. Kocham cię. Ale kocham też życie. I wyrwała się. Z krzykiem. Z bólem. Kiedy się obudziła, była cała mokra. Twarz Marty mówiła wszystko. Byłaś tam za długo. Ale wróciłaś. Klara już wiedziała, że to koniec. Prawdziwy, ale też nowy początek.
Po przeprowadzce Klara wybrała stary, wiejski dom na skraju lasu. Chciała ciszy, spokoju, dystansu od miejskiego hałasu i wspomnień, które czaiły się w każdym kącie poprzedniego mieszkania. Dom był surowy, z drewnianą werandą, dużymi oknami i kominkiem. Idealny. A przynajmniej tak się wydawało. Już pierwszej nocy usłyszała szuranie na strychu. Potem skrzypienie podłogi, mimo że była sama. A potem zaczęły się sny. Ale to nie był Michał. Nie tym razem. W jednej z szuflad głęboko ukrytej pod warstwą starych gazet i żółtych kart pocztowych Klara znalazła dziennik. Czerwony, skórzany, z zardzewiałym zamkiem. Nie był podpisany, ale strony w środku były pełne opowieści. Prowadziła go kobieta o imieniu Lena. Pisała o samotności, o mężu, który zaginął bez śladu, o córce, która zaczęła mówić w języku, którego nikt nie znał. I o głosach. Zawsze tym samym głosie mężczyzny, który mówił, że wróci po to, co jego. Ostatnie zdanie brzmiało: jeśli ktoś to czyta, niech się stąd wyniesie. Ten dom nie zapomina. Ani nie wybacza. Klara zadrżała, bo ten głos. Zaczynała go słyszeć. Mijały dni. Wszystko, co Klara próbowała ignorować, powracało z większą siłą. Zegary zatrzymywały się o dwunastej czterdzieści siedem. Światła gasły same. I drzwi do piwnicy, które zawsze zostawiała zamknięte, co rano były uchylone. Aż pewnej nocy znów to usłyszała. Głos. Ale nie był to Michał. Ten był inny. Mroczniejszy. Jakby nieludzki. Pamiętasz mnie? Klara wybiegła z łóżka, serce tłukło się jak szalone. Stanęła przed drzwiami piwnicy, dłoń drżała. Ale nie mogła odejść. Coś ją przyciągało. Jak magnetyczne pole. Jak znajomy chłód. Otworzyła drzwi. Z dołu powiało chłodem. Ale też zapachem Michała. Zapachem lawendy i dymu. Weszła na pierwszy stopień. I wtedy coś szarpnęło jej za kostkę. Znaleźli ją nad ranem, sąsiedzi, którzy usłyszeli krzyk. Leżała nieprzytomna u stóp schodów do piwnicy. Miała ranę na głowie i rozciętą dłoń. W szpitalu powtarzała jedno. On tam jest, ale to nie on. Marta znów przyjechała. Tym razem z kimś nowym. Z Janem, mężczyzną o zimnych oczach, który znał się na starych rytuałach ochronnych i pracował z tak zwany energią przeszłości. To nie był egzorcysta. To był ktoś, kto przesłuchiwał miejsca. Jan spojrzał Klarze w oczy.
Ten dom nie chce cię skrzywdzić. On cię potrzebuje. Coś tu zostało niedokończone. Coś z twojego poprzedniego życia. Mojego? Nie jesteś tu przez przypadek. W gabinecie domu znajdowało się stare lustro, które wcześniej wydawało się Klarze po prostu zakurzoną pamiątką. Ale Jan kazał jej w nie spojrzeć podczas sesji medytacyjnej. Kiedy to zrobiła, zobaczyła siebie. Ale nie teraz. Tylko z poprzedniego wieku. W długiej sukni. Z ciemnymi włosami. I z mężczyzną, którego twarz była twarzą Michała. Ale to nie był on. Nie miał jego czułości. Miał w oczach ogień. Zazdrość. Wściekłość. To on, powiedział Jan. To, co się wydarzyło w tym domu, to historia, którą niesiesz w sobie. Zginęłaś z jego ręki. I teraz on wraca. W każdej kolejnej wersji życia. Udaje miłość. Ale pragnie tylko władzy. Klara czuła, jakby świat się jej zawalił. A może dopiero się otwierał. Klara podjęła decyzję. Nie mogła żyć dalej, nie znając prawdy. Z pomocą Jana i Marty weszła w głęboki trans, głębszy niż kiedykolwiek wcześniej. Tym razem miała nie tylko zajrzeć do przeszłości. Miała ją przeżyć. Była zima, rok tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego. Wcielenie Clary nosiło imię Eleonora. Była żoną Aleksandra, artysty i alchemika, który popadł w obsesję na punkcie nieśmiertelności. Ich miłość była gwałtowna, intensywna, ale i toksyczna. On kontrolował każdy jej ruch. W końcu oskarżył ją o zdradę i zabił. Ale to nie śmierć zakończyła tę historię. To przysięga, którą Aleksander złożył, patrząc w ogień. Zawsze cię odnajdę. W każdym życiu. I jeśli nie będziesz moja, nie będziesz niczyja. To on stał za głosem w piwnicy. Za zjawą dziewczynki. Za twarzą Michała, którą przybrał. Nie był Michałem. Nigdy nim nie był. Ale Michał, prawdziwy Michał, był duszą, która próbowała ją ostrzec. I kochał ją na tyle, że pozwolił odejść. Klara wiedziała, co musi zrobić. Zrozumiała, że miłość może stać się więzieniem, jeśli powtarza się z powodu winy i strachu. Musiała przerwać cykl. Ale nie walcząc. Tylko wybaczając. W nocy odprawiła rytuał, nie przyzywający, lecz uwalniający. Wypowiedziała imię Aleksandra. Zgasiła wszystkie świece. I stanęła w ciszy. Już cię nie nienawidzę, powiedziała spokojnie. Ale też nie będę już twoja. Cień wyłonił się zza kominka. Jego twarz zmieniała się, raz młoda, raz stara, raz znajoma. Zawsze będziesz moja, wycedził.
Nie, odpowiedziała. Zawsze byłam sobą. I wtedy zgasło światło. Nikt nie wie, co dokładnie wydarzyło się tamtej nocy. Dom spłonął. Pożar wybuchł nagle, bez wyraźnej przyczyny. Ale Klara przeżyła. Znaleziono ją nad ranem, leżącą w polu, z popołem we włosach i spokojem na twarzy. Nie pamiętała niczego poza uczuciem uwolnienia. Przez kolejne miesiące pisała. Dzieliła się swoją historią, nie jako grozą, ale jako przestrogą. Bo są miłości, które nie powinny przetrwać śmierci. I są dusze, które zasługują na spokój, nawet jeśli trzeba o ten spokój zawalczyć przez całe życie. Klara zamieszkała nad morzem. W domku z białymi oknami i widokiem na fale. Codziennie o świcie siadała na werandzie z herbatą. Czasem, w powiewie wiatru czuła obecność. Ale nie strach. Tylko wdzięczność. Za to, że odważyła się kochać. Za to, że potrafiła puścić. I za to, że w końcu żyje naprawdę.